Witajcie, tutaj Sylwia i budżet w kopertach. W poprzedniej części przedstawiłam Wam 14 fajnych wyzwań, które możecie sobie zrealizować sami w domu. Jak już mówiłam wcześniej, wyzwanie może być wszystko. Wyzwaniem może być wszystko, co Was będzie nakręcało, co Wam jednocześnie zmniejszy Wasze wydatki na poszczególne kategorie budżetowe, które Wy macie, tak? A zwiększy Wasze oszczędności. I przedstawiłam Wam w poprzedniej części, przedstawiłam Wam 14, znaczy więcej Wam przedstawiłam, bo jeszcze były te projekty takie roczne, ale przedstawiłam Wam 14 propozycji, które możecie zrobić. Każdy może z Was to zrobić, niezależnie od tego, jakim budżetem dysponuje. Wiadomo, tak jak tutaj mamy odłóż 10% z każdej koperty w miesiącu, dla niektórych to będzie dużo, ale na przykład jeżeli obniżycie to do 5, 2%, tak, to już będą fajne, fajne oszczędności, które Wasz budżet zniesie. Dzisiaj kolejna porcja takich oszczędności, takich wyzwań. I część wyzwań, która jest taka, którą wymyśliłam sobie sama. Część wyzwań jest taka, którą gdzieś tam zobaczyłam u innych. Jest kilka takich osób, które mają takie wyzwania. Jeżeli na przykład wpiszecie sobie na kanale YouTube Savings Challenge i na przykład zobaczycie Amerykanki, gdzie one biorą sobie na przykład segregator, tak jak ja mam tutaj portfel, i one pierwsze co robią, to odkładają, nie wiem, tam 2000, 3000 dolarów, tak? Bo w sumie gdzieś tam mają, czy na przykład 1000 dolarów, odkładają sobie w koperty wyzwaniowe. Ja się pytam, jaki jest sens. Bo one nie, wiecie, nie uszczuplają swojego budżetu żywieniowego, ani żadnego takiego normalnego, tak? Czyli swojego budżetu na tak zwane życie, tylko one po prostu odkładają oszczędności w ramach wyzwań, tak? Bo przeznaczają, każde wyzwanie przeznaczają na przykład na jakąś tam, jakiś fundusz celowy, który one mają. Nie na tym moim zdaniem polega wyzwanie, tak? Wyzwaniem polega na tym, żeby odłożyć pieniądze, uszczuplając swoje wydatki na dany miesiąc. Na tym polega. Czyli wyszarpniemy, okradniemy samych siebie, wyszarpniemy ze swojego budżetu jak najwięcej i tak dalej, i tak dalej. Moment, tutaj muszę sobie zerknąć. Zerknąć sobie mam. Wyzwanie, które zrobiłam też w lutym. To jest na przykład wyzwanie numer, tu mieliśmy wyzwanie numer 14, zacznijmy od wyzwania numer 15. Wyzwanie numer 15. Eliminacja. Eliminacja którejś z kategorii budżetowych.
Lub ograniczenie jej o połowę. I teraz tak, na czym to polega? Ja to zrobiłam sobie w miesiącu lutym, czyli ja miałam pieniądze przeznaczone na rozrywkę. Mam. Pieniądze miałam przeznaczone na rozrywkę. Nie dość, że miałam tam wyzwanie typu z każdej koperty po 10 zł, tak? To ja jeszcze te pieniądze, które miałam na rozrywkę, przełożyłam sobie na wyzwanie. Zamiast rozrywki. Zobaczcie, widzicie? Zamiast rozrywki przełożyłam sobie pieniądze do koperty wyzwaniowej na miesiąc luty. Dlaczego tak? Też możecie tak. I teraz tak, kwestia tego, jaką kopertę budżetową wy zlikwidujecie. Ja zrobiłam to z rozrywką. Rozrywkę najłatwiej było mi zrobić, ponieważ ten budżet na rozrywkę mogliśmy sobie ogarnąć w inny sposób, bo rozrywkę sobie zorganizowaliśmy w ramach budżetu jedzeniowego, tak? Ale no też można tak zrobić, tak? Czy na przykład zdrowie. Czy na przykład zdrowie. Kupujecie sobie leki, nie wiem, nie macie te koszty na leki, zdrowie, wizyty u lekarza, na przykład tak jak ja <laughs> miałam w lutym bardzo gdzieś tam mocno zaburzony mój budżet na zdrowie, ponieważ zapomniałam o wizycie u lekarza i te wyniki i tak dalej, i tak dalej. Było tego dużo, więc ja nawet musiałam dołożyć, sięgając po oszczędności, do tej kategorii zdrowie. Ale na przykład tak jak ja odkładam 50 zł tutaj do koperty tej bieżącej, tak, zdrowie, oprócz tego, co mam oszczędności. Oprócz oszczędności mam jeszcze kopertę budżetową, bieżącą kopertę budżetową na zdrowie. I na przykład wiem, że mąż w tym miesiącu będzie kupował sobie leki. One nie kosztują dużo, więc ja mogę sobie na przykład zamiast tych pieniędzy na zdrowie tutaj odłożyć do koperty, odłożyć sobie jako wyzwanie, tak? I będzie ok. Na przykład paliwo. Jeżeli nie dojeżdżacie do pracy, tak jak my nie dojeżdżaliśmy do pracy, jeździliśmy raczej rekreacyjnie, tak? Mogę sobie na przykład ograniczyć ten budżet na paliwo o połowę, czyli staram się ograniczać jeżdżenie gdziekolwiek, tak? No na jedzenie budżetu o połowę nie zmniejszymy, tak? Na zwierzęta to też raczej, tak? Ale no macie, niektórzy mają na przykład, nie wiem, kategorię beauty, kosmetyki, chemia gospodarcza i tak dalej. Jakąkolwiek wy macie kategorię budżetową, którą macie taką, która jest raczej mocno nie zaburzy wam budżetu, a możecie ją zrealizować w ramach innych kategorii. Sobie ją ograniczacie i sobie to odkładacie. Ja sobie to zrobiłam, jak już mówiłam, w lutym, tak, czyli sobie zrezygnowałam z koperty budżetowej, jaką miałam przeznaczoną na rozrywkę. I pieniądze na rozrywkę to zresztą są takimi pieniędzmi u mnie, które jeżeli nie są przeznaczone na rozrywkę i się gdzieś tam zbierają, na przykład jeżeli miesiąc, 2 miesiące nie Nie korzystałam z tej koperty, ona i tak u mnie przychodzi na oszczędności, tak? To nie jest tak, że ja te pieniądze z rozrywki zostawiam na rozrywkę, tak? Bo te pieniądze albo przechodzą na przykład jako oszczędności wakacyjne, czyli dokładam do wakacji, albo dokładam do tych kategorii oszczędnościowych, czy funduszy celowych, które mam, czyli na przykład na auto, czy na jakieś inne, które są moim zdaniem, czy bardziej priorytetowe. Czyli u mnie dwie kategorie priorytetowe na chwilę obecną to jest auto i wakacje. Dobra. Uff, mam nadzieję, że nie pogwałtmałam Wam. <clears throat> Dalej. Następne wyzwanie, czyli liczba liter w Twoim nazwisku. I teraz możecie to, liczba liter w Twoim nazwisku razy 2, razy 3, razy 4, razy 5. Możecie sobie to rozbudowywać w zależności od tego, jak długie macie nazwisko, tak? Ja mam nazwisko, które ma 11 liter, więc jak ja bym sobie to pomnożyła razy 5, no to wiecie, trochę byłoby niefajnie, tak? Ale razy 2 to już spoko, <laughs> tak? Więc tutaj kwestia tego, jak wy sobie to rozwiążecie i nie wiem, i odłóżcie to sobie w każdy, nie wiem, w każdy piątek, czwartek. W każdy czwartek, tak. <laughs> Mówię, to już tego przez jaką liczbę sobie pomnożycie, zależy od tego, jak długie macie to nazwisko, jak bardzo chcecie to <laughs> oszczędzić, tak? Następne wyzwanie. Zaoszczędź 5% lub na przykład 2% dochodów po opłaceniu rachunków. Czyli tak jak ja na przykład miałam tutaj, gdzie tu mamy luty, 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 luty. Czyli na przykład moje dochody, tak, za miesiąc luty, moje dochody za miesiąc luty, tak, to jest 12 387,16. Odjąć moje rachunki, czyli 3977, to jest 8, 4, 8, 80, Boże kochany. 8000. Ach, cofnij, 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 cofnij. Jeszcze raz. 12, 387, 16. Odjąć 3, 9, 7, 7. Czyli moje dochody po opłaceniu rachunku to było 8400 i od tego odejmiemy 5%, 5%, czyli 95%, tak? Czyli po opłaceniu rachunku odjąć 420. No 420 byłoby mi ciężko, zwłaszcza że ja mam jeszcze tutaj sporo funduszy celowych, nadpłata kredytu i tak dalej. Więc 420 byłoby dla mnie trochę dużo, ale można by było 8410, ale na przykład można by było odłożyć 2%, czyli odjąć 98%, tak? Czyli na przykład 168 to już jest kwota spoko, którą możecie spokojnie odłożyć, na przykład tak jak ja bym tutaj odkładała. Też oczywiście z kopert budżetowych, tak? Czyli można by było sobie to odłożyć. Mówię, w zależności od tego, jakie wy macie, jaki macie budżet, jaką kwotą dysponujecie. Tak jak liczyłam, większość wyzwań, które są, to są kwoty, które odkładacie w wysokości około 250 zł miesięcznie. Rzadko kiedy odkładacie więcej. Ale zobaczcie, powiedzmy te 200 zł miesięcznie, tak, uda Wam się wyszarpnąć gdzieś tam z tego budżetu, tak, razy 12 i zobaczcie, 2400 jesteście w stanie odłożyć. Całkiem fajna kwota, tak? Stosując same wyzwania. Dobra, następne wyzwanie, które jest. Policz kategorie budżetu, których używasz i pomnóż razy 3, czyli ilość kategorii budżetowych razy 3. Czyli tak jak ja mam tutaj ilość kopert, tak? Ilość kopert, dojdą tego opłaty bankowe, dojdą jeszcze ubrania, tak? Czyli tu mamy 6, 7, raz, 2, 3, 4, 5, 6. Ja mam 7 kategorii budżetowych, 21, tak? 21 zł sobie odkładam. Można to odłożyć sobie raz w tygodniu, tak? 19. To jest teraz wyzwanie, to które Wam powiem, to jest takim wyzwaniem dla osób, które mogą zrealizować także osoby, które płacą kartą. Nie będzie to stanowiło dla nich problemu, ponieważ wszystkie pieniądze, które zostają Wam tuż przed wypłatą, czyli na przykład ja wypłatę dostaję pomiędzy 7 a 10, wszystkie pieniądze które macie na koncie, które macie dzień przed wypłatą, odkładacie. Wszystkie pieniądze, które macie na dzień przed wypłatą, odkładacie. Czyli na przykład tak jak ja mam tak zwane saldo początkowe, czyli na koniec miesiąca zostaje mi pewna kwota pieniędzy. Ja tą kwotę nie przerzucam na kolejny miesiąc, tak? Czyli na przykład na przełomie lutego i marca miałam 70 zł do dyspozycji. To ja tych pieniędzy nie przerzucam na kolejny miesiąc, tylko je odkładam. Czyli tyle, ile mi zostało w portfelu, ja po prostu je odkładam na oszczędności. Niezależnie od tego, jaką tam macie pulę, czy awaryjne, czy jakieś tam i tak dalej. I to samo możecie zrobić, mając pieniądze na koncie, tak? Czyli wszystkie pieniądze, ja też tak zresztą często robię, że pieniądze na dzień przed wypłatą, tak? Jeżeli wiem, że wypłatę dostanę 7, bo tak akurat wypada, no to w tym momencie, jeszcze zanim te pieniądze wpłyną na moje konto, tak? Czyli na przykład, nie wiem, dostanę wypłatę 7, tak? I zazwyczaj pieniądze są księgowane coś około 15 czy 16 albo 13, to ja jeszcze przed tym terminem te wszystkie pieniądze, które miałam na koncie, przelewam na konto oszczędnościowe. Często i gęsto tak robię. Dalej, następne wyzwanie. Też takie fajne, przyjemne. O której godzinie kładziecie się spać? O której godzinie kładziecie się spać, tak? Przy czym <laughs> wskazuję Wam tą kwotę, którą odkładacie. Wskazuję Wam, patrzycie na wskazówkę godzinową. Wskazówkę godzinową i nie wiem, w każdą sobotę. I teraz tak, jeżeli jesteście <laughs> tak jak ja sowami, czyli taka godzina 23, 22, tak? Czasem w sobotę się potrafię położyć o 24, o 23, no to jest właśnie ta kwota, którą odkładacie, <laughs> tak? Czyli to jaką Wam wskazówka ta godzinowa Wam wskaże, taką kwotę odkładacie. Czyli tak jak ja kładę się o godzinie 22, w każdą sobotę, czy tam o 23, 23 zł w każdą sobotę ląduje sobie w kopercie. 21.
Fajne, fajne wyzwanie, bo tu będzie zależało od tego, jaką macie motywację. Ja od jakiegoś czasu, już trochę czasu, dbam o swoją kondycję. Muszę dbać o swoją kondycję, ponieważ lekarz mi tak nakazał. Jeżdżę na rowerku stacjonarnym. Nie mam takiego zwykłego, tradycyjnego roweru, ale mam rowerek stacjonarny. I teraz przejechane kilometry w każdą środę na rowerze. W każdą środę. I teraz tak. <laughs> I tutaj będzie zależało od waszej motywacji, <laughs> tak? Jak dużo chcecie przejechać tych kilometrów, <laughs> tak? W danym dniu. Moja średnia w godzinę to jest około 20 kilometrów, <laughs> czyli no, nie dysponuję większą ilością czasu, czyli 20 w ciągu godziny mogę sobie tylko określić, ile ja mogę sobie odłożyć. Czyli to jest jakieś 20 zł na przykład w każdą środę, bo tyle przejadę kilometrów. No to możecie sobie. I teraz tak, w zależności od tego, jak mocno wypedałujecie, jeżeli macie taki rowerek stacjonarny, tak, albo orbitrek, albo godzina treningu, tak, w zależności od tego, ile tam macie, możecie nawet spalone kalorie podzielić przez, nie wiem, 10 albo połowę i też sobie to odłożyć. Takie, wiecie, przyjemne z pożytecznym, tak? Ja sobie dbam o zdrowie, a jednocześnie pedałuję, żeby wiedzieć, jak dużo mam sobie odłożyć oszczędności. Teraz jeszcze kolejny taki też, jeżeli chodzi o kilometry, to jest na przykład ilość kilometrów do pracy. Do pracy. I teraz tak, w zależności od tego, jak daleko macie pracę, to też możecie sobie modyfikować, tak? Ja do pracy mam 65 kilometrów w jedną stronę, więc no wiecie, 134 razy w miesiącu odłożyć, to byłoby dużo, ale na przykład te 132 razy w miesiącu, no to już spokojnie można, tak? 260 zł spokojnie można odłożyć. Ja to sobie zrobię ilość kilometrów do pracy 2 razy w miesiącu. No bo nie sądzę, żeby dało mi się radę na przykład to wyzwanie zrobić częściej, tak? No bo no niestety ja mieszkam daleko od pracy. Ale na przykład jeżeli wy macie, nie wiem, do pracy powiedzmy, nie wiem, 2 kilometry, 3 kilometry, niektórzy mają 500 metrów kilometr, tak? Tutaj sąsiedzi pracują w Biedronce obok, do której jest niecały kilometr, nawet wiecie, musieliby tych kilometrów przejść całą wieś, o tak. Wieś u mnie ma 6 kilometrów, więc nawet, wiecie, przejść się <laughs> dookoła wsi, tak? Ile wieś ma kilometrów, no to sobie możecie na przykład odłożyć tyle, tak?
Czy na przykład odprowadzacie dziecko do przedszkola, czy w ten sposób. W ten sposób możecie sobie to zmodyfikować. Teraz tak, co jeszcze tutaj mam takiego? Wyzwanie numer 23. Liczba maili w każdy poniedziałek, łącznie ze spamem. W poniedziałek zazwyczaj nam wpływa najwięcej tych spamów, ofert i tak dalej. I sobie po prostu odkładacie, ile macie maili. Łącznie ze spamem. W poniedziałek. U niektórych to będzie na przykład, nie wiem, 10, tak? A u niektórych będzie to 20, a u mnie nawet się zdarza, że jest 40. Naprawdę. Jeżeli dołożę do tego spam, ja mam taką dość pokaźną liczbę tak zwanych ofert mailingowych, czyli ofert. I to, wiecie, <laughs> przez przypadek czasem się zapisujecie na listę mailingową, podpisując różne zgody i tak dalej. Nawet jak macie wycofane te zgody, to i tak gdzieś tam ta lista mailingowa działa i no, nawet same te oferty u mnie to jest ponad 20 w poniedziałek. Więc ja będę miała co odkładać, ale to też jest takie fajne, fajne wyzwanie, które możecie zrobić. I teraz tak, kolejne wyzwanie, które chcę Wam zaproponować, 24 już. Cena paliwa razy. Cena paliwa na przykład razy 2, 3, 4, w zależności od tego jakie, nie wiem, w każdy piątek. W każdy piątek. Czyli na przykład idziecie sobie na najbliższą stację benzynową, tak, i sobie sprawdzacie cenę paliwa. Dzisiaj cena paliwa 98 5,86 u mnie na stacji. Więc <laughs> no, jak wchodził tak zwany Polski Ład i ten pierwszy tydzień Polskiego Ładu, cena paliwa była 5,20, a teraz mamy już 5,80 w przeciągu niecałego miesiąca, więc nie wygląda to za ciekawie. I wyzwanie, które ja sobie osobiście zrealizuję, to jest też takie wyzwanie i to w sumie wyzwanie dzięki Wam. To będzie wyzwanie dzięki Wam. 25. wyzwanie. Liczba lajków pod losowym filmem. Liczba like pod losowym filmem. W każdą środę.
I teraz tak. To jest wyzwanie, które ja zrealizuję w przyszłości. Czyli mam ilość filmów, tak, która została nagrana, która została upubliczniona. Wy pod tymi filmami zostawiacie łapkę w górę, <laughs> tak? I sobie po prostu wylosuję numer filmu, pod który mam sprawdzić, jaka jest ta liczba tych waszych łapek w górę i tą kwotę, która tam będzie, ja ją sobie odłożę. Dzięki Wam! Dzięki Wam. Dobra, dwa długie filmy. Zobaczę, czy w ogóle to się nagrywało. No, nagrywało się. Dwa długie filmy, w sumie ponad godzina, około godziny, z wyzwaniami. I teraz tak, to są wyzwania, które ja Wam zaproponowałam. Część, mówię, jest wymyślona przeze mnie, część jest znaleziona gdzieś, ale inspiracją, słuchajcie, może być wszystko. Wszystko, co Was otacza i co Was, wiecie, motywuje. Możecie też zrobić sobie jeszcze takie fajne wyzwanie. Potrzebuję spinacz. Czy ja znajdę coś takiego, co się nazywa spinaczem biurowym? Pewnie nie. Pewnie nie. Taka rzecz jak spinacz biurowy u mnie jest. Jest, jest. Tylko mam w wersji zmodyfikowanej. Możecie też sobie zrobić na przykład, nie wiem, wyrysować sobie koło. Możecie sobie rozrysować koło. Też takie fajne. Rozrysować sobie koło. Podzielić się na, powiedzmy, tyle, tak? I w każde z tych pól wpisać sobie, nie wiem, kwoty, tak? 5, 10, 15, 20. 5, 10, 15, 20. Weźmiecie sobie ołówek albo coś. Ołówek. Wezmę sobie ołówek. Przykładacie sobie ten spinacz. Tylko teraz nie wiem, czy mi wyjdzie. Dobra, ale przykładamy sobie ten spinacz, tak? I sobie nim, o, sobie kręcimy i odkładamy sobie 10 zł. Na przykład. To nie jest moje, <laughs> to nie jest moje, to też jest zapożyczone, ale też możecie sobie zrobić jako wyzwanie numer 26. Zakręcić sobie takim kołem. Oczywiście te liczby, które tutaj sobie wpiszecie, nie wiem, w każdą niedzielę. W każdą niedzielę. Też takie wyzwanie. Możecie też sobie wziąć, nie wiem, zrobić takie zwane bingo, tak? Czyli, nie wiem, napisać, wyciąć sobie karteczki z różnymi tam kwotami, tak? I sobie wylosować raz w tygodniu. I tą kwotę, którą macie zapisaną na tej karteczce, sobie odłożyć, tak? Wszystko, słuchajcie, wszystko dookoła Was może być wyzwaniem. Ja jestem rękodzielnikiem, swego czasu robiliśmy takie wyzwanie, która z nas ma więcej nożyczek. Tak, nożyczek. Słuchajcie, były mistrzynie, które miały w domu po 50 par nożyczek.
Ja też sobie mogę zrobić takie wyzwanie. U mnie na biurku w tej chwili wisi chyba ich... Poczekajcie, zaraz wam powiem, ile mam nożyczek u siebie na biurku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10 par nożyczek mam na biurku. Tylko na biurku, a jeszcze gdzieś tam po kątach jakieś kuchenne, niekuchenne i takie do zadań specjalnych, więc to też jest wyzwanie. To też jest wyzwanie i takich wyzwań dookoła siebie możecie znaleźć mnóstwo na naprawdę niewielkie kwoty, które odkładane systematycznie, nawet te 10 zł, zobaczcie, 10 zł tygodniowo, co to jest? Czy 20 zł tygodniowo, co to jest, tak? To jest raptem 50 zł na miesiąc, oprócz tego, co odkładacie. Co, 50 zł nie dacie rady odłożyć? Naprawdę w ekstremalnych sytuacjach nie, ale w większości przypadków większość z nas jest w stanie takie pieniądze odłożyć. Oprócz tego, co odkładacie normalnie, codziennie, około 200 zł jesteście w stanie co miesiąc wyszarpnąć ze swojego budżetu na dodatkowe oszczędności. Życzę Wam jak najwięcej tych pieniędzy w portfelu, żeby świnia skarbonka była pełna. I do zobaczenia. Cześć, trzymajcie się ciepło.